Słuchajcie, wreszcie mamy miejsce, gdzie możemy kupić zioła, które robi pan Ryszard. I te zioła są zbierane same, czy?
No, zioła przeważnie zbieram sam na swoich działkach, które mam w ekologii od wielu, wielu lat. Także zioła zbieram sam, sam przyrządzam na bazie starych przepisów, ewentualnie moich dobrych znajomych i sprawdzonych zielarzy.
Dobrze, pokażę te zioła, jakie te zioła robisz, może coś o nich opiszesz?
No, między innymi tu jest seria ziół na krążenie, wątrobę, takich ewidentnie już poddane jakieś aspekty zdrowotne. Tutaj jest specjalnie przygotowana przez naszego zielarza od doktora Różańskiego, absolwenta, na słynnego wirusa. Tu jest głównym składnikiem chrzan. On specjalnie przygotował te zioła na Słynnego wirusa.
ten czas, no.
Tu na przykład inny nasz...
Każdy nie wymienia, bo nie będziemy mieć tyle czasu. No.
U nas, ale Sebastiana Szamana też trzeba wymienić, bo jego seria ziół też jest.
Okej.
Następna seria ziół, między innymi na boreliozę czy na pasożyty, to jest pana Łukasza, zielarza z Kazimierza nad Wisłą.
No. Oprócz tego widzę, że masz miód, ocet.
Octy to z tym się zaczęliśmy specjalizować de facto. Niektóre nagrodzone, no, ten z oskoły, ciężko zrobić go, bo trzeba go robić z 2 lata, żeby był.
No.
Zaczęliśmy robić mydełko nawet naturalne z krzemem i ze srebrem. To jest ewenement. Znajomy naukowiec nam to też doradził, jak to robić.
Tu są octy, masz, widzę, że keczup masz ten.
No, octy, Świeża nowalijka, czosnek niedźwiedzi, świeżutki z solą kłodawską.
Tu masz oliwki różnego rodzaju.
To jest nie wszystko, no bo propolis, Soki, oto z naszych ekologicznych owoców, bo mamy oprócz ziół jeszcze warzywa i owoce.
No.
Między innymi tu jest z jabłek z aronii, jabłek winogron, mamy jeszcze z jabłek z malin.
Winogrona, no. Co tu masz jeszcze? Nalewki?
No to jak można powiedzieć, że no, to jest z miłorzębu czy z...
A co tu masz?
O, tu jest świeżo, bo glistnik rośnie u nas wszędzie, pod domem i to jest świeżo intrakt z glistnika.
Na co jest ten glistnik?
Między innymi na sprawy nowotworowe.
Okej.
Intrakt z glistnika i to osobiście doktor Różański mi powiedział, bo kiedyś go pytałem, bo miałem w rodzinie taki przypadek i pan doktor Różański powiedział mi, zapytałem, co jest, panie doktorze, dobre, w miarę proste i Glistnik.
Glistnik. Już tak nikt tego nie będzie oglądał, bo kurde, za długo to film trwa. <laughs> Słuchajcie, także mamy adres, gdzie możemy kupować ekologiczne zioła, niepryskane.
Link jak zwykle, piszcie do mnie wiadomości, podam namiary dla pana Ryszarda, do pana Ryszarda i leczymy się zdrowo, ludzie. Leczymy się zdrowo.
Właśnie, dbajmy o swoje zdrowie. W pierwszej kolejności sami.
Sami, dokładnie. Dzięki.